Nowy właściciel większościowy, który jest miłośnikiem klubu, witany z entuzjazmem przez kibiców. Poukładane finanse i brak zaległości finansowych, komorników nad głową, toczących się procesów czy pukających do drzwi wierzycieli. Odmłodzona, odświeżona kadra i transfery zawodników wyłącznie przed 30. Aktywnie działający dyrektor sportowy szukający wartościowych piłkarzy na newralgiczne pozycje. Zagraniczny szkoleniowiec bez żalu pozbywający się piłkarzy niepasujących mu do wizji budowy zespołu. Kibice wypełniający stadion niemal do ostatniego miejsca i wykupujący z radością oraz nadzieją karnety na kolejny sezon. Wszystko wygląda jak z bajki, posypane lukrem i doprawione miodem, a rzecz dzieje się w klubie obchodzącym właśnie swoje 115-lecie. Wielki projekt Wielkiego Widzewa wkracza w drugą fazę, a Robert Dobrzycki przechodzi od słów do czynów i to bez błysków fleszy, bez medialnego szumu wokół siebie i bez pochopnych ruchów. Czy wszystko jest tutaj tak wspaniałe, jak przedstawiają to media? Czy w Łodzi wyrasta nowa piłkarska potęga zdolna namieszać w tabeli już w najbliższym sezonie? Jakich błędów poprzedników musi wystrzegać się Dobrzycki i czy nie zabraknie mu determinacji, zaangażowania i pasji po bliższym zetknięciu się z realiami polskiej piłki? Wątpliwości i pytań jest sporo, ale w tym planie naprawdę trudno znaleźć jakieś poważne luki. Poważne za to, jak na polskie warunki, są transfery gotówkowe i coraz głośniejsze nazwiska meldujące się przy Alei Piłsudskiego. To pierwszy efekt wysokiego budżetu, jakiego dawno tu nie widziano. U niektórych sympatyków Widzewa sytuacja ta zapaliła czerwoną lampkę ostrzegawczą w głowie, bo podobnie sprawa wyglądała 20 lat temu, gdy właścicielem łódzkiego klubu został Sylwester Cacek. Jeden z najbogatszych wówczas Polaków miał w planach budowę Wielkiego Widzewa, klubu, który szybko zaistnieje na arenie krajowej i międzynarodowej. Z wielkich planów niewiele wyszło, a ostatecznie bardzo dużo stracił i Widzew, i sam Sylwester Cacek. Wiemy jednak, że Robert Dobrzycki zamierza zainwestować tu dużo większe kwoty niż Cacek. Przed zachłyśnięciem się wizją pieniędzy spadających z nieba wielokrotnie przestrzegał Tomasz Stamirowski, były właściciel, a obecnie mniejszościowy akcjonariusz łódzkiego klubu. Na szczęście zdaniem Dariusza Antczaka, właściciela firmy Deante, która od blisko 30 lat jest sponsorem Widzewa, powtórka tej bolesnej lekcji klubowi nie grozi. Wtedy widać było, że to idzie w złą stronę. Może nie spodziewałem się aż tak spektakularnego upadku, bo to, co na koniec zrobił Cacek, było mało eleganckie. Mam jednak do niego duży szacunek, bo póki co w XXI wieku włożył największe pieniądze w ten klub. Niestety mam wrażenie, że póki miał pieniądze, to nie znał się na piłce. Jak się trochę poznał, dowiedział się, ilu tu jest naciągaczy i oszustów, to już chyba zaczęło mu brakować pieniędzy. Samo rozstanie mogłoby być dużo bardziej eleganckie, bo niestety zostawił po sobie spaloną ziemię.
Nie wiem, czy pan Dobrzycki zna się lepiej na piłce niż pan Cacek. Na pewno podszedł do tego lepiej i bardziej profesjonalnie od samego początku. To nie było wejście na hura, on już jest w Widzewie od kilku lat, przyglądał się dokładnie, jak Widzew funkcjonuje. Gdy Sylwester Cacek przejmował większościowy pakiet udziałów od Zbigniewa Bońka i Wojciecha Szymańskiego, zapowiadał, że nie interesują go tylko regularne Mistrzostwa Polski, ale przede wszystkim występy w Lidze Mistrzów. Rzeczywistość okazała się jednak brutalna, a do tego pojawiły się problemy niezależne od Cacka, jak afera korupcyjna, w wyniku której klub został potraktowany bardzo surowo. Ale głównym powodem upadku była arogancja nowego właściciela czy jego ludzi. Najpierw odsunięty został Boniek, później zwolniono trenera Michała Probierza, a następnie wszystkich z prawdziwej widzewskiej ekipy. W efekcie w 2015 roku drużyna zajęła ostatnie miejsce w pierwszej lidze, a długi były tak wielkie, że nie było szans nawet na drugoligową licencję. Odbudowa była mozolna i trudna, ale z pomocą kibiców, tych wykupujących karnety i tych, których firmy zostały sponsorami, Widzew po kilku latach wrócił na swoje miejsce, czyli do Ekstraklasy. Wreszcie miał szczęście do majętnych ludzi, którzy wcześniej byli jego wiernymi sympatykami na dobre i na złe. Grzegorz Waranecki, Marcin Ferdzyn i Władysław Puchalski, bracia Stępniowie z Termotonu, Przemysław Klementowski, czy Michała Sapota, który sprowadził Murapol, Tomasza Stamirowskiego, Remigiusza Brzezińskiego i wielu innych, na Robercie Dobrzyckim kończąc. Dariusz Antczak, który z bliska obserwował ostatnie 3 dekady zmian, przyznał, że teraz przed całym zarządem Widzewa bardzo dużo pracy, by przy Alei Piłsudskiego stworzyć profesjonalny klub celujący w najwyższe cele. Jedynym poważnym problemem Widzewa były w ostatnich latach wyniki, a konkretnie ich brak. W sporcie pieniądze są ważne, ale jeszcze ważniejsza jest umiejętność ich wydawania. Z tym w Widzewie nie było za dobrze, podobnie jak z wyborem odpowiednich ludzi na odpowiednie stanowiska, od prezesów przez trenerów na piłkarzach kończąc. Wraz z przejęciem większościowego pakietu spółki przez Dobrzyckiego zaczęła się zupełnie nowa era, czego dowodem są pierwsze letnie transfery. Mindaugas Nikolicius pracuje w pocie czoła i do 2 lipca sprowadził już 9 nowych piłkarzy, a także przyklepał wykupienie Terkildsena z Djurgården. Najpierw byli to Polacy i to młodzi, perspektywiczni z szansą na ciekawą karierę. Następnie dołączyły wartościowe nabytki z zagranicy. Widzew nie ściągał żadnych 30-latków, odpuścił Stępińskiego i nie zainteresował się ewentualnym przyjściem Bereszyńskiego. Nikolicius udowodnił, że celuje w graczy, którzy mają już pewne doświadczenie, ale przed nimi są wciąż najlepsze lata kariery. Nie sprawdziły się zapowiedzi, że do serca Łodzi przyjedzie tabun Chorwatów sprowadzonych na życzenie trenera. Dyrektor sportowy Widzewa nie poszedł na łatwiznę i dalej nie poprzestaje w poszukiwaniach, by w zasadzie na każdą pozycję zapewni Sopiciowi bogactwo wyboru. Nikolicius ma szerokie kontrakty, mówi kilkoma językami, a w piłkarskim środowisku to dobrze znana postać. Litwin pracuje w piłce od 20 lat, zbierał doświadczenie, angażując się w projekty w 3 różnych krajach.
W Szkocji, na Litwie czy w Chorwacji. Ciekawostką jest to, że miał swój udział w sprzedaży do Tottenhamu Luki Vuskovicia za 11 milionów euro. Dla Hajduka zarobił 35 milionów euro, więc jego operatywność musi robić wrażenie w polskich realiach. Ile zarobi dla Widzewa? Tego jeszcze nie wiadomo, natomiast dba o to, żeby kontraktować piłkarzy dobrze rokujących na przyszłość i unika piłkarskich emerytów, liczących jedynie na godziwy kontrakt za zasługi. Do tej pory z Widzewa odeszli Hajrizi, Sebastian Kerk, Hilary Gong, Dawid Kacz, Jakub Sypek, Juan Ibiza, Luis Silva, Fabio Nunes, Lubomir Tupta, Said Hamulić, a także inni. Z kolei transfery przychodzące Widzewa przed rozgrywkami 2025/26 wyglądają następująco. Nowi piłkarze prezentują się bardzo ciekawie. Dion Gallapeni, Akere, Angel Baena, Sebastian Bergier, Mariusz Fornalczyk oczywiście, Maciej Kikolski, Antoni Klukowski, Lindon Selahi czy Ricardo Visus. Uwagę zwraca szczególnie tych ostatnich dwóch, bo są to piłkarze z ciekawym CV i wydają się mieć spory potencjał. Warto też zwrócić uwagę na to, że do łódzkiej drużyny trafiają piłkarze młodzi. Akere ma 21 lat, Baena 24, Bergier 25, Fornalczyk 22, Gallapeni 20, Kikolski 21, Klukowski 18, Selahi 26, Visus 24. Daje to średnią nieco powyżej 22 lat. To wprost imponujące, a tym bardziej, że są to piłkarze, którzy mogliby celować w coś więcej niż zatrudnienie, jak na razie, w średniaku polskiej ekstraklasy. Wiadomo, że poza kwestiami sportowymi decyduje również atrakcyjność warunków umowy, a i na tym polu pękają kolejne bariery. Interesująco zapowiadają się zwłaszcza wspomniane dwa świeże transfery z zagranicy. Lindon Selahi to mierzący 180 cm środkowy pomocnik, który przyszedł do Widzewa z Rijeki, gdzie występował przez 4 lata. Przez cały ten czas był ważnym członkiem drużyny, miał również okazję współpracować z Željko Sopiciem. W trakcie minionego sezonu Albańczyk zaliczył 30 spotkań w lidze, 6 w Pucharze Chorwacji i tyle samo w europejskich pucharach. Ale co najważniejsze, zdobył z Rijeką mistrzostwo kraju. Łącznie zagrał dla nich w aż 153 meczach. Swoje pierwsze piłkarskie kroki stawiał w Belgii. Albańczyk właśnie tam przyszedł na świat, a w seniorskim futbolu zadebiutował w barwach Standardu Liège. Następnie przeniósł się do Holandii, gdzie występował m.in. w Twente. W Eredivisie rozegrał 46 spotkań. Selahi ma też na koncie grę w kadrze, początkowo w reprezentacji Belgii do lat 16, następnie już pod albańską flagą. Wystąpił w 7 meczach zespołu do lat 21 i 4 seniorskiej ekipy. Drugi z tych ciekawszych nabytków zmierzający do Łodzi to hiszpański środkowy obrońca Ricardo Visus. Urodził się w Madrycie, ale jako junior związał się z Realem Betis. Najpierw był członkiem zespołu do lat 19, później rezerw. W sezonie 2019-20 usiadł nawet na ławce podczas meczu La Ligi z Realem Valladolid, jednak debiutu się nie doczekał. Następne 2 lata spędził na wypożyczeniu do klubu Cordoba, gdzie grał i w pierwszej, i w drugiej drużynie, próbując jeszcze później przebić się do szerokiej kadry Betisu, ale bez większego powodzenia. W ostatnim sezonie grał w barwach Almere City i w 24 spotkaniach holenderskiej ekstraklasy zdobył jedną bramkę Ale przypomnijmy, jest to obrońca. Na pewno chluby nie przynosi fakt, że Almere City pożegnało się z rozgrywkami, zajmując ostatnie miejsce i tracąc 64 bramki. Wysoki, bo mierzący 192 cm obrońca będzie kontynuował karierę w Widzewie, do którego przeszedł na zasadzie transferu z Realu Betis. Hiszpański klub otrzyma też 30% z kwoty ewentualnej następnej sprzedaży piłkarza. Nikolicius działa sprawnie i bez zwłoki, a na jego korzyść przemawia fakt, że wcześniej miał już styczność z Polską. Dobrze zna polską ekstraklasę i jej realia. O zatrudnienie go starały się m.in. Motor oraz Raków, wykładał też na kursie dyrektorów sportowych w naszym kraju. Dzięki niemu Widzew przeprowadził już tego lata 13 transferów przychodzących. Czy w takim razie można pokusić się o stwierdzenie, że Widzew w nowym sezonie będzie od razu grał o puchary? Dla kibiców i dla atrakcyjności naszej ligi byłoby znakomicie, ale to nie jest takie proste. Samo sprowadzenie dobrych piłkarzy nie wystarczy, trzeba jeszcze z tego zbudować drużynę, która się rozumie i potrafi ze sobą współpracować. Na razie robią to w Widzewie tak jak należy, więc kibiców to bardzo cieszy, szczególnie gdy przypomnimy sobie okna transferowe z przeszłości i ściąganie dziwnych piłkarzy, zawodników po długich kontuzjach i bardzo często kogokolwiek za darmo, żeby załatać dziurę kadrową. Euforię kibiców i medialny szum wokół klubu Dobrzycki stara się tonować w zasadzie od samego początku. Jeszcze przed wcieleniem w życie swoich obietnic zapewniał, że dokładnie wie, co chce zbudować, jak do tego podejść i że to wymaga czasu. Nie da się sprowadzić 11 piłkarzy z różnych części świata, z różnych zespołów, sklecić drużynę i coś wygrać. Dla mnie to coś więcej niż zwykły projekt, traktuję go jako misję. To klub, któremu kibicuję od lat, więc podchodzę do niego z myślą o długofalowym zaangażowaniu. Żeby jednak realnie poprawiać jego funkcjonowanie, muszę patrzeć na niego także z perspektywy biznesowej, jako na organizację, którą należy coraz lepiej zarządzać, z coraz bardziej stabilną sytuacją finansową i coraz sprawniejszymi strukturami. Chcę, żeby ten klub rósł, żeby rósł przychodowo i moim miernikiem sukcesu, oczywiście oprócz sportowego, jest miernik przychodowy. Chcę, żeby przychody rosły i zobaczymy, gdzie nas to zaprowadzi. Nie jesteśmy w lidze angielskiej albo hiszpańskiej, więc oczywiście ten sufit jest bliżej. Wiemy też, jaka jest chłonność naszego rynku. Mam na uwadze różne wcześniejsze historie i zależy mi na stabilnym, przemyślanym podejściu. Nie stawiam sobie ambitnych celów w krótkim okresie, wolę skupić się na trwałym budowaniu wartości w dłuższej perspektywie. Wciąż aktualna jest również kwestia rozbudowy obiektu przy Alei Piłsudskiego. A jest o co zabiegać, bo już w pierwszym etapie sprzedaży karnetów na nowy sezon rozeszło się ich aż 14 tysięcy. Tomasz Stamirowski mówił niedawno w wywiadzie dla Łódzkiego Ekspresu Ilustrowanego, że symulacje przed podjęciem prac projektowych obiektu przy Alei Piłsudskiego zakładały, że stadion powinien mieć przynajmniej 30 tysięcy miejsc. Te słowa wywołały kolejną lawinę komentarzy, ale również ciekawych propozycji dotyczących rozbudowy, czy wręcz postawienia od nowa obiektu na potrzeby Widzewa. Trzeba próbować, bo obecnie stadion jest już niewydolny. To frustruje nas i kibiców, bo wielu z nich nie ma szansy, by dopingować swój zespół z trybun. Obiekt został zbudowany w sposób, który był bardzo, że tak powiem, ekonomiczny, bo jest jednym z najtańszych w kraju. Jest przepaść między wydatkami na nasz, a na stadiony czołowych drużyn w kraju. Należy pamiętać, że nie ma parkingów podziemnych na Widzewie, a to jest kwestia cieków wodnych, które są pod stadionem i trzeba to zbadać. To nie tylko dostawienie jednej z trybun w górę, ale i ciągi komunikacyjne, sektor gości, wymogi bezpieczeństwa. Ale trzeba sprawdzić, co realnie można zrobić. Pieniądze w infrastrukturę sportową powinny iść tam, gdzie jest kibic, a u nas jest. Sprawa do łatwych nie należy, bo okoliczna infrastruktura za bardzo na to nie pozwala. Stadion przy Alei Piłsudskiego ograniczają tory kolejowe, a także dwie ruchliwe arterie, a ewentualna rozbudowa wiązałaby się z kolejnym ograniczeniem dostępności miejsc parkingowych, z którymi już teraz jest krucho. Teoretycznie według architektów można to robić etapami i krok po kroku nadbudowywać trzy trybuny. Na tej głównej już jest wszystko, co trzeba, w tym szatnie, miejsca VIP-owskie, ale przy pozostałych trzeba byłoby zdemontować dach i budować na konstrukcji niezależnej. Jest pieśń przyszłości, o której Dobrzycki mówi jednak z rezerwą, bo jest świadomy ogromu wyzwań konstrukcyjnych i nie mniejszej liczby formalnych. Ale to kolejny dowód na to, że w gabinetach Widzewa myśli się nie o tym, co tu i teraz, ale także o wieloletniej perspektywie na przyszłość. Pytania otwarte pozostają bez odpowiedzi. Czy nowy właściciel uniknie pośpiechu i nie zgubi się wśród nadmiernych wydatków? Czy Dobrzycki, który wszędzie konsekwentnie deklaruje nową strategię budowy klubu, utrzyma zaufanie sponsorów i kibiców po pierwszych niepowodzeniach? Na razie wszystko układa się jak w bajce. Zmiana większościowego akcjonariusza w Widzewie została przyjęta przez kibiców entuzjastycznie i z ogromną nadzieją na duże sukcesy klubu już w najbliższej przyszłości. Wielu z nich zaczęło wracać pamięcią do lat 80. i 90., wierząc w to, że rodzi się kolejny wielki Widzew. Najbliższe sezony pokażą, czy będzie na to szansa, ale apetyty są ogromne, tak jak odpowiedzialność Dobrzyckiego. W piłce nożnej często mówi się, że pieniądze nie grają, ale bez nich nie zbuduje się zespołu na lata. Dzięki inwestycji zakochanego w czerwono-biało-czerwonych barwach współwłaściciela, Widzew ma wszelkie dane ku temu, by już wkrótce włączyć się do walki o europejskie puchary. A moment na to jest najlepszy z możliwych, bo przecież będzie do nich kwalifikowało się aż 5 polskich drużyn. Trzeba przyznać, że jak na razie dotychczasowe ruchy Widzewa są imponujące w tym okienku transferowym. Przemyślana strategia, wiedzą, w którym kierunku chcą pójść. Zobaczymy oczywiście, jak to się sprawdzi w praktyce, bo zawsze, mimo wszystko, jakieś zagrożenia istnieją. Ale sparingi mówią zupełnie co innego, ale wiadomo, to tylko sparing. Zachęcam oczywiście Was gorąco do dyskusji pod spodem. Czy Waszym zdaniem Widzew już w tym sezonie po tak gwałtownej przebudowie w trakcie jednego okienka będzie w stanie powalczyć o coś więcej niż środek stawki, mianowicie na przykład europejskie puchary. Zachęcam oczywiście gorąco do dyskusji, nowe osoby do subskrypcji, a wszystkich oglądających do pozostawienia pozytywnej oceny pod tym filmem, jeśli ten przypadł Wam do gustu. Widzimy się w kolejnych filmach. Do usłyszenia.